Jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat. To jest teraz mój track, mało lat. Mój świat, moja kolej, moja pora. Essa Sound, SOB, kolaborant. Rap, Biblia, Tora, Koran. Splunę se bluzgnę, kurwa, twa coraz. 100% nosi się luźniej coraz. Lepiej później niż wcale, wnoszę toast. Od razu na drugą nóżkę posyp ziomal. Chruśniem, bo uśniem pełna kontrola. Kumoterstwo na stówę w różnych krajach. Chcesz tu z nami być, ale czy masz jaja? Gość w dom, Bóg w dom, masz tu chleb, masz tu sól, masz tu wódę, ziom, tu za kołnierz się nie wylewa. Wpadaj w gościa, a jak nie, idź się jebać.
Sie nennen mich Esser wie das Street Team, ob Deutschland oder Polen, sie hören mich flowen, heben den Finger wie E.T. Number one, diesen ruhig, deine Bitch liebt ihn. Ein paar Rapper schwitzen wie in Tahiti. Heute ist nonstop Party im gesamten Ostblock. Trink Wodka, Opfer, tanz den Foxtrot oder Blues zu Poprock. Ich werd Drummer, nehm Hammer, benutze deinen Kopf als Kochtopf. Meine Stimme beschert Bitches einen feuchten Fuchs. Ich geb sie wie eine polnische Straße, ihr Kreuz ist futsch. Sie wird von all diesen Toys benutzt, wie ein Klo. Egal was du tust, du stoßt zu dem Po. Ich bringe Action wie Cranky auf diesem Track. Cool, ist das nächste Level wie Misonette. Kurwa, Türk, Tarzan im polnischen Urwald singt.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije.
Na bit wlazła setką fraz, wini nie wini go. Flow potrzebny od zaraz, od nas dla was, dla mas, rap ambaras. 100 pro, 100% większy hałas. Na nogach gumownica, ale jestem kozakiem. Z niedźwiedziem polarnym zimą siedzę i piję lakier. Jak wypiję, to za bary się łapiem. A ty wiedź na tych blachach na bloki, to stracisz lakier. Jak cię widzą, tak cię piszą, mówią, nie słyszą. Z nimi tam nie sam, otoczony niszą. Waldemar Kasta, tak, jestem Polakiem, a ty sam sprawdź, jak w Polsce jest z tym rapem. 100% najlepszy raper w gminie. Poważanie kuzynie mam w Szczecinie 100 pro banda. Z nami bracie nie zginiesz, tylko my na klipie mamy prawdziwe świnie.
Musím sa ísť vysrať, lebo som nafúkaný. Do ściany, do strany, rytmus vyjebaný. 100% kokot, zdravím Piešťany. Táto hudba je zlá, cítim sa jak najebaný.
Paťolica zabil, lebo je vyžraný. Dneska som si honil, lebo som nadržaný. Poď to je feťák, má chrbát osraný, pridrbaný, vydrbaný, debil vyjebaný. Som najlepší, lebo som nafetovaný. Smrdzíš jak šanky, lebo si omutrovaný. Kokot piča uholiča, som dogrcaný. Robím to pre deti, lebo som priebaný. Vyjebaný, ujebaný, maslak pojebaný. Moje texty sú dobré, lebo som dojebaný. Ľudia ma počúvajú, lebo som prejebaný. Vyjebaný dement, tupec vypatlaný.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała.
Nigerian.
A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije.
Gang. I'm so Nigerian, he created the name, so we ain't doing no debating for fame. It's Dope Boy Bigz, I'm an earner with great looks, up more chicks than a pervert on Facebook. I'm global, been rhyming from 02, 419 with the mind of a mogul. I told you, we on the boss campaign, so it's A-Rab money, then we pop champagne. Cop that range, the checks mean we all ball. In four doors from Szczecin to Warsaw. More tours, you ain't part of the plan. If you ain't getting euros, you ain't a part of the gang. Stop block is the theme of the tune. I'm a space boy, so I got my feet on the moon. Boss is a cannibal, I'm eating you fools with a hawk is an animal. Legion of Doom.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije.